Witam. Leszek na Kopcu Piłsudskiego. Już sprzęt już jest gotowy. Antena jest gotowa. Tu za chwilę będzie ręczniak podłączony CB. PMR już jest gotowy. Widać, że wieje. No i trzeba będzie wytrzymać ponad godzinkę. Damy radę. Jakie będą łączności? Zobaczymy. Pozdrawiam w takim razie i do usłyszenia. Mam nadzieję, że będą fajne łączności.